Podczas kontroli drogowej wymagają rachunku z hotelu, że się tam było, a nie w aucie, przepraszam.
Nigdy nie było takiego obowiązku, żeby dokumentować. Jeżeli mamy taki dokument, to on po prostu ułatwia nam wyjaśnienie, gdzie spędziliśmy ten odpoczynek. Natomiast nie mamy takiego obowiązku, żeby dokumentować akurat pobyt w hotelu. Może się okazać, tak jak na promach jest, tak, że firma spedycyjna załatwia booking, kierowca nie ma żadnych dokumentów. I w jaki sposób ma udokumentować, że spędził ten czas, mając do dyspozycji łóżko i kabinę? No nie ma jak, dopiero będzie trzeba to ze spedycji wyciągać, więc podobnie tutaj będzie z hotelami. Bardzo podobnie. Jeżeli macie Państwo fakturę za pobyt w hotelu, miejcie. Okażecie, nie będzie dodatkowych pytań, tłumaczenia się, gdzie byliście, w jaki sposób spędzaliście ten czas.